Senność gęsta jak śnieg i krążąca jak śnieg zasypuje śnieżnymi płatkami sennymi. Bezprzyczynny mój dzień, bezsensowny mój wiek i te ślady bezładnych moich kroków po ziemi. Jeśli chcę, mogę spać. Jeśli chcę, mogę wstać, siąść przy oknie z gazetą z zeszłego tygodnia. Albo iść w senność dnia, wtedy inny, nie ja. Siedząc w oknie, zobaczy dalekiego przechodnia. Czy to dobrze, czy źle? Tak usypiać we mgle? Szeptać wieści pośnieżne, podzwonne, spóźnione? Czy to dobrze, czy źle? Snuć się cieniem na tle kołującej śnieżycy i epoki przyćmionej? Śnieg pierzyną mi legł, wiek godziną mi zbiegł. W białej drzemce, puszystym, przypruszonym spacerze. Bezprzyczynny mój dzień, bezsensowny mój wiek, składam wierszom powolnym w ofierze.